Hej, cześć, witajcie, z tej strony Calak, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy w Subnautice. I dzisiaj od razu chcę he, he, zrobić Seamoth i popływać sobie nim, jak wystarczy nam czasu, to do tej kapsuły numer siedemnaście. Bo w poprzednim odcinku, jak nie oglądaliście, to polecam obejrzeć. W poprzednim odcinku robiliśmy, e, w sensie robiliśmy, znaleźliśmy przen-, fragmenty przenośnej konsoli pojazdów i możemy ją zrobić. I fragmenty Seamotha i też znamy, jak to zrobić. Czyli najpierw tak. Sztabka tytanu, smar i ogniwo energetyczne. Sztabka tytanu to bodajże dziesięć sztuk tytanu. To od razu sobie sprawdźmy, czy mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Idealnie mamy. Dobra, to zróbmy sobie tak. Sztabka tytanu. Musimy tytan pozbierać. Smar się robiło z nasion i jeszcze potrzebowaliśmy, czego my potrzebowaliśmy? Potrzebowaliśmy przenośna konsola, ogniwo energetyczne, ogniwo energetyczne. Z czego się robi ogniwo? Dwie baterie i guma silikonowa, czyli kolejny zlepek nasion, a baterie, grzyb kwasowy i ruda miedzi. Dobra, to mamy jedną baterię, to jeszcze te dwa grzyby kwasowe mamy i rudę miedzi potrzebujemy jeszcze, więc od razu lecę. Bodajże w tamtą stronę chyba były glony. Tak? Nie. Chwila. Gdzie były glony? A tu. Dobra, nieważne. Czyli tak, weźmy sobie tak z trzy. Raz, dwa. Dobra, weźmy tyle. Przeskanujmy sobie to jeszcze na spokojnie. Yy, Dobra, to chyba był ten. Eee, czego jeszcze potrzebowaliśmy? Miedzi, to musimy poszukać tych, ee, jak to się nazywało? Kamieni, no tych łup, tych, no z tego co wypada miedź, no po prostu. Wychodni łupku bodajże. Tytan, no może być tytan, ale lepiej by było, gdyby miedź nam wypadła. Bo miedź fajnie mieć. Dobra. Szukamy, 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 szukamy. Ha. Co to był za odgłos? Nie wiem. Dziwny. No co to? Jakby się coś ze mnie... A, to te. Dobra, miedź i tlen. Dobra, lecimy do bazy. Hmm. Dobra, lecimy już sobie na spokojnie do bazy. E, I tak. Guma silikonowa i smar. I jeszcze coś potrzebujemy. Ogniwo energetyczne. To jeszcze... Dobra. Potrzebujemy tego. Tego. Okej. Okay. Bateria. Ale nie wykorzystamy tej baterii, tylko gdzie mam trzydzieści trzy, tu mamy siedemdziesiąt osiem, tu w ogóle nie mamy. Dobra, zróbmy tak. Weźmy tu tą na sto. Tu na, na razie nie mamy.
I tak, teraz ogniwo energetyczne, tak. Okej. I teraz możemy sobie zrobić przenośną konsolę pojazdów. Jak to się robi, to ja bym latarkę przełożył, bo ona nie jest nam potrzebna i od razu nam wpadło na miejsce latarki to. Okej. Postawmy sobie gdzieś na głębokich wodach. Gdzieś tu. I teraz tak. Wspinamy się. Czego potrzebujemy? Halo? Halo? Czego potrzebujemy? Dobra. E, sztabka tytanu, Jezu. Ogniwo, Jezu. Szkło. Smar i ołów. Dobra. Lecimy po tytan. I po miedź. Fajnie by było, gdyby był dzień. Co nie? Weźmy sobie kilka tych grzybów kwasowych, żeby tak nie latać co chwilę. Dobra, już mamy złom. Ale ja nie tylko złomu potrzebuję, ja też potrzebuję wychodni łupku, żeby nam wylatywał. Co nam wylatywało? Miedź. Możemy sobie to jeszcze przeskanować. Teraz tak. Nie ma tu żadnej tej wychodni. E, jedzenie, jedzenie, jedzenie. Miedź. Sygnał radiowy. To zaraz. Tylko jedna wychodnia. Druga. Tytan. Ale ja potrzebuję baterii. Nie tytanu.
Halo. Tlen jeszcze. Mogę to wziąć? Nie. Ale tam są łypacze, które warto mieć, bo łypacze dużo dają. No właśnie zbieram. O. Okej, tu mamy ten yy, wulkan i łypacze mamy. No halo, łyp, halo, ja cię proszę, łypaczu, dziękuję. No jeszcze jedna miedź, głupia. Miedź, fajnie miedź. Brak miejsca w ekwipunku. Aha. To wypijmy sobie może wodę. No, jedna głupia miedź. Dziękuję. A nie od tej strony, od tej.
This is Officer Keen in Life Pod nineteen. The captain is gone. I have assumed command. The last thing the captain did was give me coordinates for dry land. We regroup one and a half kilometers southwest of the crash site. Stay together and good luck. This message will now repeat.
Rendezvous coordinates corrupted. Transmission origin coordinates downloaded. Signal location uploaded to P D A. Vital signs stabilizing.
Okej, dobra. Czyli mamy tak, mamy siedemnastkę i dziewiętnastkę, trzysta metrów. No nie wiem. Zróbmy sobie tytan i sztabkę od razu.
I co jeszcze potrzebowaliśmy? Potrzebowaliśmy ogniwo, czyli dwie baterie, to zaraz. Potrzebowaliśmy jeszcze ogniwo, szkło razy dwa, czyli kwarc cztery, smar i ołów. Czyli smar możemy chyba zrobić dokładnie. Weźmy sobie raz, dwa, trzy, cztery. Weźmy sobie jeden. I jeszcze coś. E, szkło to zaraz zrobimy i ogniwo. Raz i dwa. Okej. Teraz jeszcze tak. Dwie baterie. Ale zanim zrobimy to, to... Okej. Okej. To już możemy robić. I mamy już wszystko. Tak, mamy wszystko. Dobra, lecimy. To jest Aurora.
The Seamoth is a fast, safe mode of transport.
Uuu! Seamoth!
Swimming is good for your glutes and endorphin levels.
Tak! Mamy Seamoth! Widzowie! Wszyscy w komentarzach! Hashtag Seamoth! Jej! Uuu, ale, ale to jest fajne, ty. Tak ja już z Seaglide'a prawie nie będę korzystać. Nie no, będę, ale...
Welcome aboard, Captain.
Ale z Seaglide'a też będę. Dobra, teraz tak. Przełóżmy, przełóżmy, przełóżmy. Weźmy sobie jeszcze jedną wodę. Upieczmy sobie bumeranga. I zjedzmy bumeranga.
I lecimy do siedemnastki. Do kapsuły numer siedemnaście. Dobra, jakie to szybkie jest. Że jest coś takiego jak dok, ale my tego raczej jeszcze nie możemy zrobić. Unieruchomiono w pobliżu systemu jaskiń i atakowana. U. To chyba jest na czerwonym biomie, więc się nie dziwię, jak jest atakowana, bo tu są te. Mm, te, te, no te świrowe rekiny. Widzę, że Seamoth jest tu porozbijany. Dobra, weźmy trochę wyżej, żeby nam nic z tego nie zaatakowało. I wlatujemy. P D A. No.
Integrating new P D A data.
Możemy sobie to przeskanować, żeby mieć tytan. Dobra. Tu widzę jeszcze jakąś wychodnię. Bra, srebro, spoczko. Mamy kwarc.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
A bla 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 bla. Czyli tak, wsiądźmy sobie do Seamotha. E, tak, potrzebujemy... Czego ja potrzebowałem? Chciałem coś sprawdzić. W ogóle możemy zrobić bioreaktor. Jak będziemy mieć miejsce na niego, to będziemy mogli dużo energii robić, no bo łatwo robić energię z na przykład, nie wiem, owoców. Czy ja widziałem w ogóle owoce w tej grze? Nie wiem. Obraca się on ze... Możemy sobie z tego karuzelę zrobić? Czy coś? Czy tak nie bardzo? Nie wiem, co ja chciałem sprawdzić. Dobra, nieważne.
W ogóle mamy takie coś, jak możemy dwieście metrów w tym zanurkować. Więcej nie możemy. Okej. No to popływajmy jeszcze sobie. Chyba uderzyłem w rybę. Chyba tak. Jezu, te rekiny tu, tu są głupie. Ale one nawet trafić nie umią. Taki wariat, że trafić nie umie. Tutaj nie lecimy, bo to jest za nisko. Możemy sobie tu popływać może. Dobra, głębiej nie lecimy, bo zaraz wylecimy. Tak, że może nam się coś... Ale tu coś widzę. Zostawmy sobie
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased. Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
konsolę ulepszeń pojazdów.
New blueprint acquired.
Fragment reaktora termalnego. Uuu. Uuu. Fragment stacji dokującej. Idealnie. jeden na dwa. Fragment reaktora termalnego. I odblokowany.
New blueprint acquired.
To jeszcze coś widzę. Fragment stacji dokującej. Możemy zrobić sobie stację.
New
Dobra, to mi się podoba. Tylko że...
thirty-seven.
No właśnie, mało.
Biodiversity in this region is unusually rich. I know.
Dobra. <clears throat> Płyńmy sobie tu gdzieś. Halo? Fragment stanowiska modyfikacyjnego. Uuu. jeden na trzy. Tu są zaspawane drzwi.
Reaktor termalny mamy. Osad soli zbierzmy.
thirty seconds.
Dobra, lecimy do Seamotha.
Oxygen.
Dobra. W sumie możemy już wracać. Odpłynęliśmy aż kilometr. W ogóle wynurzyłbym się. Bo mi się wydaje, że im wyżej, tym bezpieczniej. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy na ty... No, jesteśmy na tyłach. Chwila. Ja mam zwidy? Chwila. To jest... Co? Co to jest? To jest wyspa? Halo? Czy tamto to wyspa? Czy mi się tylko kurde wydaje? Sprawdzimy to w kolejnym odcinku. Muszę pamiętać. Ale co? Ja tego nie widziałem. Dobra. Ja dopływam do bazy, a tymczasem się z wami żegnam. Na razie i pa pa.